A w tym odcinku najlepszych polskich riffów zobaczysz, jak zagrać autystyczny zespołu Luxtorpeda. Utwór, który normalnie grany jest na minimum dwie gitary, dzisiaj zostanie Tobie zaprezentowany w aranżacji na jedną. Z tej strony Wujek Szpon, a Ty oglądasz W Szponach Gitary. Kanał, który prężnie się rozwija dzięki wsparciu patronów. Patroni, dziękuję Wam za wsparcie. Sprawę brzmienia rozpoczniemy od przestrojenia gitary do tak zwanego drop D, czyli szósta struna E musi zostać obniżona o dwa pół tony do dźwięku D. Następnie wybieramy przystawkę przy mostku, na koniec wybierając wzmacniacz, który będzie mocno przesterowany, najlepiej w stylistyce high gain. Warto wybrać taki wzmacniacz lub symulację, która będzie na tyle klarowna, aby umożliwiła nam spokojne wybrzmiewanie melodii na tle akordów. Zacznijmy od ułożenia palca wskazującego na siódmym progu struny trzeciej. Teraz możesz uderzyć przez cztery najgrubsze struny w dół. I załóżmy taki scenariusz, że ten dźwięk trzeciej struny wybrzmiewa dobrze, wtedy możesz zostawić wszystkie cztery struny nieruszone. Natomiast jeśli tak się zdarza, że on niknie trochę w tle, można wytłumić czubkiem palca wskazującego czwartą strunę. Zobacz na to. Uderzam czwartą strunę, dosuwam palec wskazujący i zostaje wytłumiona. To powinno dodać klarowności twojej grze. Mając taką wiedzę, możesz rozpocząć granie utworu, który rozpoczyna się od dwunastu uderzeń przez cztery najgrubsze struny, łącznie z tym siódmym progiem łapanym palcem wskazującym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Teraz było widać, że pod koniec odliczania zaczynam zbliżać tutaj mały palec do dziesiątego progu, ponieważ będzie on musiał zagrać dziesiąty, siódmy, dziesiąty w ten oto sposób. I ta ostatnia dziesiątka trwa chwilę dłużej. Zagram teraz dla Ciebie cały ten drugi takt. Tą linijkę musisz zagrać dwa razy, w związku z czym, aby lepiej ją zrozumieć, za drugim razem pogadamy bardziej o prawej ręce. Warto pomówić o tym, jak w ogóle uderzać te struny. Moim zdaniem nie powinno to być obojętne. Zamiast takiego lekkiego, płynnego uderzania warto wgnieść tą kostkę w te struny, aby ona wywierała na nich nacisk. Posłuchaj, jak brzmi normalne, lekkie granie. A teraz takie z większym naciskiem na strunę.
Moim zdaniem mocniejsze granie brzmi tutaj lepiej i klarowniej, ale oczywiście każdy może mieć swoje zdanie. Kończąc tą zagrywkę, musisz przyszykować palec środkowy i serdeczny na ósmych progach struny szóstej i piątej. Zobacz na to, kończymy. Przekładka. I teraz uwaga, wystarczy zagrać tą samą melodię wokół nowego trzymanego akordu, czyli też dwanaście razy, a potem dziesięć, siedem, dziesięć. Tylko będzie tutaj zdecydowanie trudniej to utrzymać. Zobacz na ten chwyt. Pierwszy palec musi się tutaj wsunąć trochę pod ten środkowy. I teraz całość łapię tak, że wytłumiam sobie czwartą strunę. Po prostu trzymam tak płasko, że zostaje ona wytłumiona. Warto to zrobić, ponieważ nie mamy fizycznej możliwości, aby na jednej gitarze zagrać zarówno akordy, jak i melodię, grając również tą czwartą strunę. I teraz całość utrudnia nam ten felerny mały palec, którym musimy dosięgnąć do dziesiątego progu struny trzeciej, trzymając cały czas resztę akordu. I aby to dobrze zrobić, warto eksperymentować z ułożeniem dłoni, ramienia, wygięcie nadgarstka palców, tak aby w końcu znaleźć taką kombinację umożliwiającą Ci zagranie tego w całości. To jest jak najbardziej możliwe, ale wymaga trochę kombinowania, a potem przećwiczenia. Następnie przyłóż poprzeczkę barę na piątych progach trzech najgrubszych strun oraz palec mały lub serdeczny na siódmym progu struny trzeciej. Taki oto chwyt uderzamy osiem razy. Raz i dwa i trzy i cztery i... Ostatnim chwytem będzie poprzeczka na pierwszych progach, do tego palec serdeczny na trzecim progu struny trzeciej oraz palec mały na czwartym progu struny drugiej. I teraz uwaga, mamy siedem uderzeń. Najprościej będzie to zagrać licząc raz i dwa i trzy i cztery i pomijając pierwsze uderzenie, zaczynając od literki I, czyli od drugiego. trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i... Takie oto coś. Tutaj zauważ, że mocno trzeba wygiąć lewą rękę do klasycznej pozycji lewej dłoni, czyli nadgarstek do przodu. Wyginamy go, wypuszczamy tutaj więcej dłoni do przodu gitary. No, to pierwszą część utworu mamy już za sobą. Spróbuję teraz zagrać razem ze mną do tabulatury.
Jeśli podoba Ci się dzisiejsza lekcja, to zostaw pod nią łapkę w górę oraz subskrypcję. Możesz również wesprzeć rozwój kanału, zostając patronem, który w zamian za wsparcie otrzyma wiele opracowań utworów i inne ciekawe nagrody, o których przeczytasz bezpośrednio na moim profilu Patronite. Psst! Nie zapomnij pobrać darmowej paczki dziesięciu utworów demonstracyjnych. Druga część utworu będzie grana z wykorzystaniem kształtów oktaw granych zawsze od piątej struny. Umieszczę zatem mój palec wskazujący na piątym progu struny piątej. Aby zagrać kształt oktawy, muszę teraz umieścić mój mały palec dwie struny niżej oraz dwa progi dalej. W tym wypadku wyląduje on na siódmym progu struny trzeciej. Aby taka oktawa zabrzmiała czysto i klarownie, koniecznie trzeba zadbać o tłumienie sąsiednich strun. Zobacz, jak to zrobić. Czubek palca wskazującego zostanie dosunięty do boku szóstej struny. Zobacz na to. Kiedy ją dotykam, naturalnie zostanie wytłumiona. Możemy również dotknąć tej najgrubszej struny środkowym palcem. Nieco warto tutaj wypłaszczyć nasze trzymanie strun, tak aby może nie tyle co stworzyć poprzeczkę barre dociskającą struny, natomiast wystarczy je tylko lekko dotknąć, aby zostały wytłumione. Tłumienie polega na tym, aby wykorzystać każdy milimetr naszej skóry zdolny do wytłumienia niechcianych dźwięków. Najczęściej odbywa się to poprzez wypłaszczenie naszego chwytu. W związku z czym zamiast takiego chaotycznego brzmienia, gdzie wszystko wybrzmi, uzyskamy czyste, zwarte i klarowne brzmienie. Nawet jeśli będę trafiał we wszystkie struny. Jeśli wiemy już, w jaki sposób grać nasze oktawy, możemy przejść do nauki drugiej części utworu. Rozpocznijmy od piątego progu i tak by the way będę wymieniał tylko i wyłącznie to, co się dzieje na piątej strunie. Wiadomo, że drugi dźwięk będzie dwie struny niżej i dwa progi dalej. Gramy sobie na tej oktawie uderzenie w dół, jeszcze raz w dół i teraz dół, góra. Zobacz na ten rytm z odliczaniem. trzy i cztery i dół, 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 góra. Teraz musisz błyskawicznie zmienić miejsce położenia lewej dłoni z piątego progu na dziesiąty. Aby to skutecznie zrobić, warto patrzeć w miejsce docelowe. Teraz zobacz, wykonując zmianę, twoja linia wzroku spotka się z palcem i wtedy widzisz wyraźnie, kiedy zatrzymać sobie rękę, aby celnie trafić. Osobiście zawsze korzystam z tej metody i czuję, że mogę na niej polegać. A więc dalsze dźwięki to po kolei dziesiąty próg, ósmy, dziesiąty, slajd dwa progi dalej do dwunastki i małe vibrato na koniec, aby podrasować brzmienie i charakter utworu.
Całą linijkę kończymy po kolei dziesiątką, ósemką, ze slajdem dwa progi dalej i wracamy do piątki. Druga linijka rozpoczyna się identycznie, będzie ona miała inną końcówkę. Zamiast grać tak, zagramy po prostu dziesięć, osiem, slajd do dziesiątki. Zatem cała druga linijka zabrzmi następująco. A więc mieliśmy już pierwszą linijkę, drugą linijkę, trzecia linijka to powtórzenie pierwszej, a czwarta to w końcu charakterystyczne zakończenie riffu, które pokażę Ci już za moment. Musisz teraz zagrać siedem razy oktawę od dwunastego progu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz siódme uderzenie slajdujesz do progu trzynastego, czyli jeden dalej. Następnie przechodzisz na dziesiąte progi, które gramy pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i slajd dwa progi w lewą stronę do ósmego. Cała linijka zabrzmi tak. I można zakończyć to slajdem w lewą stronę. Oczywiście tradycyjnie na sam koniec spróbujmy zagrać to razem. Kliknij w tą playlistę, jeśli chcesz nauczyć się więcej ciekawych riffów takich jak ten.